Sytuacja w naszym regionie jest trudna, ale pod kontrolą. Za ostatnią dobę odnotowaliśmy trzysta pięćdziesiąt sześć nowych przypadków. W tej chwili w naszym regionie w szpitalach przebywa trzysta siedemdziesiąt osób, z tego trzydzieści dwie osoby potrzebują wsparcia respiratorowego. Mamy łącznie siedemset pięćdziesiąt siedem miejsc dostępnych, przygotowanych w szpitalach w naszym regionie, co daje nam stabilność i spokój, jeżeli chodzi o nowych zakażonych. Są dla nich w naszym województwie miejsca. Uruchomiliśmy też dla szpitali linię specjalną, linię koordynującą w Urzędzie Wojewódzkim, gdzie można skontrolować, skoordynować obieg pacjentów, którzy potrzebują wsparcia w naszym województwie. Do szpitali w naszym regionie trafiło lub trafi niebawem osiemdziesiąt dziewięć nowych respiratorów i czterdzieści dziewięć kardiomonitory. Pozwoli to na uruchomienie kolejnych miejsc, jeżeli będzie taka potrzeba. Szczególnie nam chodzi o miejsca respiratorowe. W tej chwili mamy tutaj bezpieczną ilość tych miejsc dla pacjentów z województwa kujawsko-pomorskiego, ale również prognozujemy, że sytuacja może stale być trudna i tych miejsc będzie potrzeba więcej, więc te, ten niezbędny sprzęt będzie wykorzystany właśnie na takie potrzeby. Obecnie wykonujemy również przeszło trzy tysiące testów dziennie. To bardzo duża ilość. W tej chwili testy te pobierane są przez system drive-thru. Mamy takich punktów dwadzieścia sześć w naszym regionie. Są zlecane przez lekarzy P O Z, ale również pobierane są przez siedemnaście karetek wymazowych, które są do dyspozycji sanepidu oraz pobierane są przez szpitale, w których leczeni są chorzy. Sytuacja pod względem zabezpieczenia laboratoriów jest również opanowana. Występują czasowe problemy w poszczególnych laboratoriach, ale ogólnie, globalnie jesteśmy w stanie zrobić tyle te i tyle testów, ile w tej chwili jest, jest to potrzebne. Szczególnie trudna sytuacja panuje w D P S-ach w województwie kujawsko-pomorskim. To już sześć takich ośrodków, mówię o D P S-ach oraz zolach, gdzie wdarł się koronawirus. Oczywiście współpracujemy tutaj z organami prowadzącymi, dostarczany jest sprzęt ochrony bezpośredniej, zabezpieczona jest opieka pielęgniarsko-lekarska, ale to zawsze jest bardzo trudna sytuacja. To nowe ognisko to D P S w Inowrocławiu. Tutaj proszę na naradach z samorządowcami, aby bardzo pilnie przyglądali się sytuacji w D P S-ach, których są organami prowadzącymi. My wspieramy wszystkie te procesy, aby, aby do tych zakażeń oczywiście nie dochodziło, dostarczając i pomagając dostarczyć sprzęt ochrony bezpośredniej, wzmacniając, jeżeli trzeba, również kadrę, między innymi wsparciem Wojsk Obrony Terytorialnej, ale na pewno jest to kłopot, z którym się borykamy. Na pewno również dużym problemem są wewnętrzne zakażenia w szpitalach. W tej chwili w dziewiętnastu szpitalach w województwie kujawsko-pomorskim odnotowaliśmy takie ogniska. Jest, sprawia to ogromne problemy dla kadry zarządzającej szpitalem, ale również personelu, który leczy pacjentów i dla samych pacjentów. Są dobre już informacje, że na przykład szpital we Włocławku powoli wraca do normalnej pracy, ale no to jeszcze nie jest to, co być powinno. W pozostałych szpitalach cały czas trwa postępowanie epidemiczne. Chciałbym podziękować za tą dobrą współpracę w województwie kujawsko-pomorskim Sztabu Kryzysowego Narodowego Funduszu Zdrowia oraz dyrektorów szpitali oraz konsultantów. No, spotykamy się systematycznie od jakiegoś czasu dzięki decyzjom, które są wypracowywane przez ten połączony sztab, rozszerzony sztab kryzysowy. Możemy powiedzieć, że dzisiaj mamy dostępne miejsca i respiratorowe, i, i leczenia kowida w naszym regionie. Rozwiązujemy też inne bieżące problemy. To ważne, aby w tych trudnych czasach te decyzje, które podejmujemy, były w wyniku pewnych konsultacji, również negocjacji i porozumienia. Dzięki temu w najbliższym czasie kolejne dwieście czterdzieści trzy miejsca będą uruchomione w szpitalach powiatowych w województwie kujawsko-pomorskim.